Dzień dobry, czas odpowiedzieć na Wasze pytania, które zadawaliście pod ostatnim odcinkiem Milematów. Dzierżę w dłoniach już listę tych najciekawszych zagadnień, co do których chcielibyście dowiedzieć się nieco więcej. I to pierwsze pytanie jest dla mnie bardzo interesujące, jest proste. Ile banknotów mamy obecnie w obiegu, ale przyznam uczciwie, że zmusiło mnie do myślenia, bo od razu zadałem sobie dodatkowe pytanie. To znaczy, że jeśli mamy jakąś określoną pulę banknotów aktualnie w obiegu, oczywiście do tej kwestii szczegółowo przejdziemy, to które z banknotów są najpowszechniejsze? I tak mi się wydaje, że taki zdecydowanie najpowszechniejszy byłby banknot pięćdziesięciozłotowy, a najmniej w obiegu byłoby banknotów dwustuzłotowych. I okazuje się, że moje myślenie jest błędne. Ciekawy jestem, jakie byłyby Wasze typy, ale przejdźmy w takim razie do tego, jaka jest prawda. Prześledźmy te statystyki. Okaże się wtedy, że zdecydowanie najpopularniejszy banknot w Polsce to jednak stuzłotowy, ten z Władysławem Jagiełłą. I według najnowszych danych było go w obiegu ponad miliard sześćdziesiąt dwa miliony sztuk, a następna w kolejności dopiero jest pięćdziesięciozłotówka, która występuje w zaledwie, tak można powiedzieć, w ponad stu dziewięćdziesięciu siedmiu milionach egzemplarzy. A również to dwieście złotych nie jest takie rzadkie, bo tylko nieznacznie ustępuje pięćdziesięciozłotówce, jest ich o ledwie milion mniej. A najrzadsze jest zdecydowanie dwadzieścia złotych z Bolesławem Chrobrym, bo w obiegu znajduje się go niecałe sto milionów sztuk. Następne pytanie jest bardzo ciekawe, bo dotyczy waluty, którą zna cały świat. Pytanie brzmi, skąd wzięła się nazwa dolar? I aby odpowiedzieć na nie, zabiorę Was w zupełnie inne miejsce i wszystko stanie się jasne. Wybraliśmy się w małą podróż, aby ustalić niezbędne fakty. No bo zobaczcie, nazwa dolar brzmi bardzo podobnie do określenia innej waluty, czyli talar. I nie ma w tym przypadku, ponieważ korzenie obu słów są identyczne. Nie powinniśmy jednak ich wypatrywać na terenach Polski, a w Czechach. Więc ahoj, jesteśmy w Jiczynie, mieście rozbójnika Rumcajsa. Tutaj zresztą jest jego dom, ten kawałeczek dalej, który widzicie tam. Natomiast wracając do historii naszej nazwy, to powinniśmy jej wypatrywać dwieście trzydzieści kilometrów na zachód stąd, w innym czeskim mieście o nazwie Jachimov. Mniej więcej pięćset lat temu to miasto stało się bardzo znane za sprawą odkrytych tam rud srebra. I w języku niemieckim nazwa tego miasta brzmiała Joachimsthal, a z czasem to miasto zaczęło wybijać własną monetę o nazwie Joachimsthaler Gulden. I myślę, że już zaczynacie Zauważać podobieństwa nazwy taler do nazwy dolar, dlatego że właśnie z czasem brano tylko tę ostatnią część tej nazwy, taler, i kolejna ewolucja, tolar, talar i w konsekwencji dolar zaprowadziła to słowo za sprawą kolonistów do Ameryki. A co bardzo ciekawe, obce wpływy miały również ogromne znaczenie dla powstania symbolu tej waluty, którą przecież każdy na świecie zna. Wróciliśmy do Polski, aby odpowiedzieć na kolejne pytanie, co ciekawe również o waluty zagraniczne. Skąd wzięły się symbole walut takie jak dolar lub euro? I problem polega na tym, że jeśli chodzi o tę pierwszą walutę, czyli o dolara, to to wytłumaczenie nie jest w stu procentach potwierdzone. Istnieje parę teorii, ale one najczęściej odnoszą się do jakiegoś tam powiązania z hiszpańskim peso. Zobaczmy dlaczego. Peso miało być zapisywane jako P z małym s na górze. Z czasem to S zaczęło nachodzić na P, aż w końcu zniknął brzuszek z tej litery. I tak oto peso oznaczano przekreśloną literą S, czyli symbolem podobnie wyglądającym do współczesnego, ale tego, który już odnosi się do dolara. I pamiętajmy, że ten dolar mocno wzorował się na hiszpańskich pieniądzach, stąd ta teoria ma całkiem spore umocowanie. Ale na tych samych powiązaniach zbudowana została jeszcze inna teoria. Zobaczcie. Dolar był odpowiednikiem ośmiu reali wykorzystywanych w Europie. Dlatego walutę oznaczano cyfrą osiem, która w ciągu kolejnych zmian mogła przeistoczyć się w symbol, o który nam chodzi. Natomiast trzecia, często spotykana teoria odnosi się już do samych Stanów Zjednoczonych. Chodzi dokładnie o skrót U i S. Zobaczcie dlaczego. Dlatego, że gdy weźmiemy te dwie litery odnoszące się na przykład do United States albo do Uncle Sam, czyli albo do Stanów Zjednoczonych, albo do wujka Sama, to gdy nałożymy je na siebie i pozbawimy brzuszka, to faktycznie ten symbol również będzie podobny do tego, którego szukamy. Natomiast w przypadku euro sprawa jest dużo łatwiejsza, dlatego że od samego początku wiedzieliśmy, o jaką symbolikę chodzi przy tworzeniu tego symbolu. To znaczy sięgnięto w tym przypadku po grecką literę epsilon i takie odniesienie do antycznej Grecji oczywiście ma swoje podstawy z tego, że Unia Europejska w pewien sposób czerpie wzorce z tego starożytnego greckiego świata i dołożono do tej litery dwie poziome kreski, które miały w założeniu symbolizować stabilność europejskiej waluty.
I na sam koniec wyświetliłem Wam jeszcze symbol innej dobrze znanej waluty, czyli funta. Mamy takie jakby duże L, a właściwie E. To nic innego jak stary angielski krój pisma, który przedstawia właśnie wielką literę L. Ale ktoś mógłby zadać pytanie, dlaczego akurat tę, a nie inną, skoro funt po angielsku to pound, a nie lound, więc powinna tutaj być duża litera P, a nie L. Jednak tłumaczy się to w ten sposób, że ta, to ta litera L jest niczym innym jak odniesieniem do łacińskiego słowa libra, które po prostu oznacza jednostkę miary. I jeśli jesteśmy przy walutach zagranicznych, to jeszcze na moment pozwolicie, że zabiorę Was w kolejne miejsce, dlatego że całkiem niedawno w Polsce mieliśmy nie lada okazję. W Zamku Królewskim w Warszawie można było oglądać pierwszego wybitego dolara w historii Stanów Zjednoczonych. Oczywiście chodziło o monetę. Specjalnie dla Was wybrałem się tam z kamerą. Zobaczcie relację z tej wizyty. A teraz przed nami pytanie z takiej szerszej ekonomii, gdzie spotkaliśmy się z największą hiperinflacją w historii finansjery. Rozbierzmy to stwierdzenie na czynniki pierwsze, hiperinflację, bo z jednej strony mamy tam inflację właśnie, czyli spadek siły nabywczej pieniądza w czasie, a mówiąc tak już zupełnie po ludzku, to jest nic innego jak takie odbicie wzrostu cen. Inflacja nam dużo mówi, o ile i czy w ogóle ceny w ciągu roku na przykład wzrosły. Ale mamy tam jeszcze przedrostek hiper, który oznacza no taką już naprawdę potężną inflację, która doprowadza do tragedii finansowej danego kraju. I gdybyśmy mieli rozejrzeć się za takim przykładem, który nie jest bardzo oddalony geograficznie i nie taki dawny, to faktycznie musielibyśmy naszą uwagę skierować w stronę naszych południowych braci, czyli Węgier, którzy z taką hiperinflacją borykali się na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Oni w tamtym czasie, w czasie drugiej wojny światowej i świeżo później, mieli taką walutę, którą nazywano w Polsce pengo. Powinno ją się pewnie czytać inaczej, jakoś pengu, natomiast w Polsce słowo pengo jest jak najbardziej używane i w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku największy nominał na Węgrzech to było tysiąc pengo, czyli taki odpowiednik naszych dzisiejszych dwustu złotych, jeśli chodzi o banknoty. Ale już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ten najwyższy nominał drastycznie podskoczył do wartości dziesięciu milionów pengo, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, w szczycie tego kryzysu, było to, uwaga, to ta liczba, którą właśnie widzicie na ekranie, czyli to jest sto trylionów pengo. Taką kwotę No, trzeba było zapłacić i to nie za wcale bardzo drogie produkty. W tamtym czasie sytuacja na Węgrzech była naprawdę katastrofalna, dlatego że ceny podwajały się w ciągu mniej więcej piętnastu godzin. I to jest tak, jakbyśmy dzisiaj w Polsce wieczorem wczoraj za chleb płacili trzy złote, dzisiaj w południe zapłacimy za niego złotych sześć, a jutro rano ten sam chleb będzie kosztował dwanaście złotych. To była naprawdę drastyczna sytuacja, w której, wyobraźcie sobie nawet, monety były o wiele więcej warte, czyli te stopy brązu czy srebra, niż nominał, które przedstawiały. Dlatego one masowo znikały z rynku, dlatego że ludzie słusznie myśleli, że to przecież ten kawałeczek metalu jest znacznie więcej warty niż to, co tutaj na tym metalu jest napisane. I Węgrzy na szczęście poradzili sobie z tą sytuacją, wprowadzili nową walutę, czyli forint. Natomiast ten forint no, troszeczkę tak uratował skórę, dlatego że gdy dzisiaj na niego patrzymy, to powinniśmy w takim razie myśleć o nim trochę jako o takim narodowym bohaterze, a znane jest bardzo mocne zdjęcie, na którym widzimy człowieka, który zamiata z ulicy właśnie banknoty Pengo już po wprowadzeniu forinta. Tak mało one były warte, że można było je spokojnie traktować w kategoriach jakichś niepotrzebnych śmieci czy makulatury. I zdążymy zająć się jeszcze jednym pytaniem. Radku, a czy mógłbyś wytłumaczyć też, jak działa podatek Belki? Nie do końca rozumiem tą zasadę. Zacznijmy od tego, że ten podatek Belki wcale nie wziął się od obrobionego kawałka drewna, a ma związki z byłym ministrem finansów Markiem Belką, który swoją reformą wprowadził zasadę, w myśl której jesteśmy zobligowani do zapłacenia podatku od zysku z na przykład lokaty czy funduszu inwestycyjnego. I ten podatek zawsze wynosi dziewiętnaście procent i jest płacony tylko od tej części, którą zarobiliśmy, ym, oszczędzając czy inwestując jakąś określoną kwotę pieniędzy. I z tym podatkiem jest tak, że on bardzo skomplikowanie brzmi, ale tylko do momentu, w którym nie prześledzimy tego na konkretnym przykładzie. Zobaczcie. Jeśli założymy lokatę na pięć tysięcy złotych, której oprocentowanie to trzy procent, to przed opłaceniem podatków nasze zyski wyniosłyby sto pięćdziesiąt złotych. Ale od zysku z tego kapitału, czyli z naszych pięciu tysięcy złotych, musimy zapłacić właśnie podatek Belki. Dlatego bank automatycznie odliczy nam dziewiętnaście procent podatku od zarobionej kwoty, czyli stu pięćdziesięciu złotych, A więc w tym przypadku ten podatek wynosić będzie dwadzieścia osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Ostatecznie nasze zyski z takiej lokaty wyniosłyby więc sto dwadzieścia jeden złotych i pięćdziesiąt groszy. No i to byłyby już wszystkie pytania. Bardzo Wam przy okazji dziękuję za to, że oglądaliście Milematy. Zwycięzcom naszego konkursu szczerze gratuluję i mam nadzieję, że te spotkania były dla Was taką samą przyjemnością, jaką były dla mnie. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.
Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.